Pamiętam dobrze ten wieczór deszczem pachnący i lekki szum drzew. Pamiętam twoje oczy, jasne, rozmarzone, w które patrzyłem ostatni już raz. Byliśmy tacy szczęśliwi, ale zbyt krótko, bo potem przyszedł żal, smutek, łzy, rozczarowanie. O, gdybym wiedział, co to znaczy kochać ciebie, co wieczór liczyć gwiazdy na niebie, myślami prosić cię o przebaczenie. Ty wiesz, że jest tak, jak ja mówię. Ty także tęsknisz za mną bez granic, ale twoja duma nie pozwala na to, by się pogodzić i szepce ci na nic. Więc gdy wszystko jest już stracone, moja jedyna prośba do ciebie, niech twoje serce rozgorzeje i wspomnij mnie czasem tak dla siebie. Thank you so much.